Siema wszystkim, ja jestem Pawlik, a to jest pierwszy odcinek serii Play Games Minecraft. Zaczniemy sobie nową przygodę w Minecrafta na tym kanale. Dlaczego? Bo gra jest świetna, oferuje dużo fajnej zabawy, frajdy i dużo osób lubi oglądać Minecrafta, także spróbujemy sobie zacząć przygodę w tej grze. Będę próbował wprowadzić coś takiego w kooperacji, w trybie kooperacji z różnymi kolegami albo z innymi osobami, tak żeby było ciekawiej, wiadomo, jak się ogląda kogoś w trybie kooperacji, to jest dużo, dużo ciekawiej. Ale póki jeszcze nie zebrałem takiej ekipy, zaczniemy sobie przygodę w single playerze na trybie hardcore. To sobie od razu zaczniemy. Tutaj testowałem mody, czy działają i tak dalej. Dobra, stwórzmy sobie świat. Jak się świat nazywa? Postaw Kloca, bo tak ogólnie będzie się nazywała nasza seria Postaw Kloca, czy to w single playerze, czy to w koopie. Także, tylko że będzie w koopie, to będzie się nazywało Postaw Kloca Koop, o, albo coś takiego, coś w tym stylu, ale to już raczej nie ma większego znaczenia, prawda? Dobra, nazwiemy sobie tutaj nasz świat. Kloca. Dobra, więcej. Tutaj oczywiście tryb hardcore, czyli to będzie taka krótsza seria. Znaczy krótsza. Zobaczymy. Może będzie to długa seria, może będzie to krótka, zależy kiedy zginiemy. Wiadomo, jak się tutaj zginie, to już wszystko przepada i save'y i tak dalej. Także może być ciężko, ale pozytywnie. Lubię takie wyzwania, bo to jest fajna opcja. Dobra, jest hardcore. Może ustawmy sobie więcej opcji świata z ziarno. Tu wpiszę swoją datę. To nie jest żadna tajemnica, ani nic, także nie ma tutaj żadnego problemu z tym. 1991. Dobra. Wpisaliśmy sobie ziarno, tutaj wszystko jest ok. Dobra, gotowe. Dobra, no to zaczynamy. Zaczynamy naszą przygodę. Zobaczymy, gdzie się zrespimy. Trzeba będzie na początku, kurczę, wykopać sobie jakoś szybko ziemiankę, bo gram na modach, wkleję wam po prostu, na jakich modach gram pod filmikiem, prawda?
Pokażę wam pod filmikiem, na jakich modach aktualnie gram, bo gram na Mo' Creatures, także może być ciężko. Okej, są blisko drzewa, na razie się wczytuje wszystko. Cały świat nam się doczytuje, to musimy chwileczkę poczekać. Nam się to wszystko zrenderowało. Dobra, jest tam jakaś zebra. Są krowy. Dobra, to wiecie co? Tutaj wybudujemy sobie, na skraju lasu, wybudujemy sobie domek. Oho, tam już jakieś a, koza, dobra. <laughs> Koza. Dobra, nas najsam pierw może pozbieramy trochę drewna. Dlaczego? Bo drewno do wszystkiego się tutaj przydaje. Bez drewna nie zbudujemy niczego kompletnie. Musi być drewno, bo z drewna, drewno to podstawa przy tworzeniu jakiegokolwiek miecza, jakiejś zbroi, wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Nawet potrzebne jest drewno, żeby wybudować ten pierwszy stolik, znaczy z narzędziami, gdzie się wszystko wyrabia, prawda? Także, o nie. O! Kurczę, widzicie? Gdy z nas o kurde! O, gdzie jest woda? Gdzie jest woda? O kurde, i widzicie? Choroba, taki Franca nam się od tyłu zaczaił i już nam ponad połowę chapa zjechał. No trzeba uważać, moi mili, bo szybko skończymy tą naszą przygodę w tej grze. Znaczy w tej pierwszej serii. Nie chcę, żeby to było w formie takiego longshota, bo to longshorta, o. Dobra, zobaczymy, co z kozy wypada. Jezu! Co to było? <laughs> O ej, tego się nie spodziewałem, wiecie? Serio. Że tak nas koza potraktuje. Spadaj, spadaj stąd. Ej, no co jest? A, koza nas zabije. Spadamy. Oj, tego to się kompletnie nie spodziewałem, takiego zwrotu akcji. No mamy problemy z kozą. Od razu na samym początku <laughs> mamy problemy z kozą. <laughs> Koza nas goni. Kurde, nie wierzę. <laughs> O kurcze. No musi nam się troszkę życie zregenerować, bo... Ej, daj nam spokój. O! O, skóra wypada z kozy. Dobra, kopiemy szybko, bo zaraz nas noc nastanie i będziemy mieli spory problem. Musimy sobie narąbać, no jeszcze chyba jedno czy dwa drzewka zrąbiemy i może na początek nam starczy. Bo chcę na początku zrobić węgiel drzewny, aby zrobić pochodnie, prawda? Żeby nam się koło domku nie zrespiły.
Żadne stwory, potwory. Oho. To jakiś niedźwiedź jest. Coś takiego. No Mo' Creatures, świetny mod, dodaje mnóstwo potworów, jak i tych złych, i tych dobrych, w sensie tych złych, no jakieś potwory, jakieś tam krokodyle, inne takie. Plus te dobre, typu jakieś właśnie koty, psy i takie tam. Także bardzo fajna sprawa z tym Mo' Creatures i jest dużo trudniej, prawda? To zawsze rozgrywka troszkę będzie emocjonująca. No. Oho, coś słyszałem. Kurczę, trzeba uważać, bo zaraz nas tu coś wyjdzie gdzieś z jakichś drzew. Będziemy sobie mieszkać na skraju takiego małego lasku, jak widzę. No i mam mapkę, ona się nazywa... Kurczę, nie pamiętam jak się ta mapka nazywa, ale też to jest bardzo pomocna sprawa, jak się ma taką mapkę. Oż, cholera. No nie. No i widzicie? Widzicie? Jasny gwint. Przesrane, ile tutaj tego się teraz na... Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie ziemiankę, czyli co? Wybudujemy sobie w ziemi. Nie będziemy robić z desek, tylko z ziemi sobie wybudujemy taki, no ziemiankę, no szałas taki, prawda? Bo drewno nam się może przydać. Później pomyślimy nad jakimś... Później pomyślimy nad jakimś normalnym domkiem, ale teraz trzeba przetrwać tą pierwszą noc. Tam widziałem owce dalej były. To się z nich skorzysta. Czekajcie, czekajcie, bo tak ze 3-4 wysokości by się przydało. Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie taki rozkmin. To tutaj zabierzemy. I tak w dół się przekopiemy. Dobra. No tak o, i taką ziemiankę sobie zrobimy najsampierw. To będziemy mogli przetrwać pierwszą noc, bo jak wiadomo, pierwsza noc jest najtrudniejsza, bo nie mamy ani żadnego bardzo jedzenia, ani żadnego ekwipunku, ani nic. Także jest ciężko przetrwać pierwszą noc, ale jest to możliwe, prawda? Bez problemu, tylko trzeba dobrze to zorganizować w miarę. Budujemy sobie taką ziemiankę. Później wyrównamy sobie teren, żeby to jakoś w miarę po ludzku wyglądało tu wszystko. Kurczę, ile tego z tej zwierzyny się teraz tutaj pałęta. Co to było? No, takie niespodzianki, powiem wam, czyhają za plecami przez tego moda, ale jest fajnie. Jest dużo więcej tych zwierzyn, dużo więcej jest potworów, także później będzie przygoda naprawdę nabierała na emocjach troszkę. Dobra. Tutaj sobie wybudujemy jeszcze jedno w głąb. Dobra, jest kamień. To będziemy mogli sobie później wybudować kamienne narzędzia typu kilof, miecz na początku, bo na razie to z drewnianych chyba będziemy korzystać.
Bo nie będzie innego wyjścia. Dobra, zróbmy sobie coś w tym stylu. Dobra, jest królik jakiś. Dobra, wybudujemy sobie szybko. O, są świnie, jest mięso, dobra. Zróbmy sobie wejście do naszej ziemianki, gdzieś w tym miejscu. O cholera. O, ciekawie. Kurczę, no i ten kamień. Dobra. Jeju, co to tak? Nawet nie wiem, jakie zwierzę wydaje takie odgłosy. Kurwa, jaka dzicz. Ale o to chodzi, że czyha na nas tam niebezpieczeństwo, o którym nawet nie mamy pojęcia. Dobra, wykupmy sobie ziemiankę, to by nas od razu w pierwszej nocy nic nie zabiło. Tylko trochę wyższą właśnie, dlatego kopałem się troszkę o jedno niżej, żeby to było wyższe, bo jak jest za niskie, to tak trochę... No przypał, taki przypał trochę jest, nie? Kurczę, przydałby się kilof, dobra. To od razu sobie zrobimy drewniane narzędzia. Skrzyneczkę zrobimy najsampierw. Dobra, postawimy ją tutaj. Jest tak, najpierw trzeba było zrobić sobie deski. Zróbmy sobie trochę desek. Dobra, tyle desek wystarczy. Skrzynka. I dzięki tej skrzynce wszystko opiera się na tej skrzynce. Ona musi być, bo inaczej no nie przeżyjemy. Bo w tej skrzynce się wyrabia wszystko, łóżka, no dosłownie wszystko w tej grze trzeba robić praktycznie w tej skrzynce, bo ma 6 na 6 oczek. 3 na 3, przepraszam, oczka. Patyków sobie troszkę zróbmy. O, 24 patyki nam wystarczą i zróbmy sobie drewniane rzeczy, czyli tak. Mieczyk sobie zróbmy drewniany. Może nam starczy na początek. Zróbmy sobie jeszcze kilof, żebyśmy mogli te kamienie. Zróbmy sobie drewniany toporek na drewno, żebyśmy szybciej wykopywali drewno. Znaczy rąbali drewno. I zróbmy sobie, co jeszcze? To łopatę. Żebyśmy tą ziemię szybciej zabierali. Dobra, bierzemy kilof. Gdzie jest? Tu jest kilof i zobaczcie, no i dużo szybciej idzie. Później jak będziemy mieli kamienne rzeczy, kamienny ekwipunek, to będzie jeszcze szybciej. Oho, żwir. Jasny gwint. Dobra, taka ziemianka myślę starczy. Zrobimy sobie tak na szybkości tą ziemiankę. Dlaczego? Bo Sowa. No fenomenalny jest ten mod. Twórca tego modu cały czas go ulepsza. Z każdym, no, z każdą nową wersją tego moda praktycznie dodaje nowe zwierzątka. To jest fenomenalna sprawa. Bez tego kurczę, trzeba tutaj zabudować. Wiecie co? Zróbmy tak. Na razie. Drzwi. Wybudujmy sobie drzwi, żeby nic tam nam się nie wkradło przypadkiem do domu. To jest podstawa. Dobra, możemy zrobić piec. To jest żwir. Nie, nie możemy chyba zrobić pieca jeszcze. Tak, jednego bruku nam zabrakło. Dobra, wiecie co? Najpierw pójdziemy, bo już się robi ciemno, widzę. Pójdziemy sobie po te owce. Dlaczego? Bo jak zrobimy, będziemy mieli owce, to... Oj, świnie zabijemy, będzie mięso. Jak będziemy mieli owce, to zrobimy sobie... To kot. Nie zaatakuje nas chyba. Łóżko. Z wełny. O, widzicie? Wypadła owca. Jeszcze jedna oprócz tej. Trzeba nam jeszcze jednej owcy. Zabijemy krowę. Wiecie co, ja się strasznie boję teraz tutaj chodzić, bo... O cholera, zabraknie nam owcy. Bo ten Mo' Creatures to dodaje dużo potworów. O cholera, i były dwie owce tylko. No mamy przesrane. Jakiś kotek. Z kota raczej wełna nie wypadnie, nie? Dobra, wiecie co? Wróćmy. Trudno. Trudno się mówi, wracamy do domu. Czekajcie, to było gdzieś tutaj. Tak. Wrócimy sobie do domu. Wszystko sobie ogarniemy. Dobra. Jest strasznie ciemno. Wybudujemy sobie piec i zrobimy... Co zrobimy? Zrobimy sobie pochodnie. Bo żeby zrobić węgiel drzewny, to prawda, trzeba go najpierw przesmażyć w tym piecu. No trzeba zrobić to tak, zobaczcie. Zrobimy sobie piecyk. Piecyk to jest, ustawia się tak dookoła. O, widzicie? I jest piecyk. On będzie też nam potrzebny do wszelakich przeróbek. On też jest podstawową rzeczą w tej grze. I tak, żeby robić przedmioty, to zobaczcie, trzeba sobie pyknąć, wstawić jakieś drewno, węgiel, najlepiej węgiel, bo on się najdłużej najwolniej spala węgiel, także później popolujemy troszkę na węgiel, żebyśmy mogli do pieca wsadzić. Dobra, połowę tego i zobaczcie, już się nam robi, będzie robił węgiel drzewny. Póki nam się robi, to my może sobie tutaj troszkę powiększymy nasz rewir.
Naszą ziemiankę, bo troszkę mało miejsca. No i jak na złość, słuchajcie, mamy dwie wełenki. Nie mamy trzech, a żeby zrobić łóżko, to trzeba mieć trzy wełenki. Także długa noc przed nami, powiem wam szczerze. Ale myślę, że przetrwamy, bo mamy domek, zrobiliśmy sobie domek, mamy ogień, mamy jedzenie, to usmażymy sobie jedzenie. Bo gdy się smaży jedzenie, moi mili, to ono nam więcej daje tych udek, czy to co to tam jest, tego wyznacznika, tego wykresu jedzenia, prawda? I to nam więcej da. Zjedzenie jednego, na przykład, nie wiem, jakieś, co to jest, surowe mięso, to jak wysmażymy mięso, to doda nam dużo więcej, chyba nawet 2 razy więcej. Nie jestem pewien, ale jakoś tak to działa. Dobra, nakopmy sobie troszkę kamienia. Przy okazji sobie wyrównamy. Kurczę, żwir tutaj jest, no nie spodziewałem się, że tak wysoko żwir znajdziemy. Dobra, niech sobie będzie tutaj coś takiego. Dobra, mamy węgiel, zobaczmy. Zobaczcie, dobra, to już zabierzemy. I żeby zrobić ten pochodnie, to wystarczy jakiś tam patyk i węgiel. Widzicie? Z jednego robią nam się 4, 16 pochodni będziemy mieli. To na początek wystarczy. Oczywiście później, jak będziemy chcieli zrobić wyprawę do jakiejś jaskini, to będzie nam potrzebne dużo więcej tych pochodni. Ale na razie to my sobie oszczędzimy takich wypraw. Trzeba uważać, trzeba nam sobie tutaj oświetlić. Dlaczego oświetlam na zewnątrz? Ponieważ nie tylko, żeby to, wiecie, żebym znalazł własny dom, tylko moby się nie respią w tych miejscach dobrze oświetlonych. Bo jest jeszcze coś takiego, jest słabo oświetlone miejsce, to się mobki respią, ale znacznie mniej niż by było co kompletnie ciemno, prawda? A jak jest całkowicie oświetlone, tak dużo tego światła jest, to te mobki się, no, nie respią się tak szybko, jak byśmy jak normalnie. Jak jest, co ja mówię, jak jest pełno światła, tak oświetlone na full, tak jak na przykład w tym pomieszczeniu, znaczy na full to nie jest, ale na tyle oświetlone, żeby nie respiły się w ogóle w tym miejscu mobki. Dobra. Co my tu mamy? Co teraz? Może zróbmy sobie tak. Usmażmy sobie jedzenie. Jakieś tam mamy. Kurczę, zabrakło nam trochę drewna. Zobaczymy, może to starczy, bo desek będziemy musieli znowu pójść narąbać drewna, bo jak mówiłem, drewno to tutaj jest podstawą do przetrwania. A! Szczur! On nas będzie bił. No. Wytyfy było. Ech. No, trzeba uważać, widzicie? Trzeba uważać, bo wszędzie czyha niebezpieczeństwo. Dobra, słuchajcie, to teraz tak. Zróbmy sobie... Cholera, i będzie wkurzał teraz ten... O, tutaj zapomnieliśmy rozwalić.
Zróbmy sobie tak. Mamy mięso, to nam się przyda. Kamienne rzeczy. Typu mieczyk. Możemy. Zróbmy sobie tak, kamienny miecz. Będzie duże, większe obrażenia, może nie, no sporo większe obrażenia tam zadawał. Kamienny kilof. Wszystko kamienne może sobie zrobimy, bo to jest znacznie wydajniejsze w pracy. I znacznie, i wolniej się niszczy. Przede wszystkim. Co to było? Kurde. No stoi tutaj szczur. Wiecie co? Może przetestujemy nasz mieczyk. O, coś znaleźliśmy. To się je? Co to jest? Rafrat. On jest spolszczony, widzicie? A zobaczymy. Oho, nie mamy... Wiecie co, nie chcę smażyć deskami, bo deski się przydają do wszystkiego. Dobra, trudno. No zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, czy to się w ogóle da usmażyć. O, da się. Czyli pewnie jedzenie może będziemy mieli. Szczura sobie upieczemy. Tak, mamy kilof, mamy miecz, to jeszcze zróbmy sobie toporek z kamienia. Coś jeszcze? Toporek, kilof, miecz, łopata. Dobra, łopata też się przyda. Zróbmy sobie łopatę, tak już będziemy mieli na zapas. O. Już będziemy mieli dużo lepiej. Wiecie co? Jeszcze sobie skrzynkę zrobimy. Kurczę, tylko dajcie mi. A, upieczony ten szczur. No i bardzo fajnie. Jak się robi skrzynkę? No to tak samo jak piec, tylko że z drewna. Zobaczcie. Pyk, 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 pyk. Jest skrzyneczka. Skrzyneczki się bardzo przydają w tej grze, ponieważ dużo, dużo tych rzeczy zdobywamy, a mało nam się mieści ekwipunku przy sobie. Przynajmniej na podstawowej wersji. Mało nam się mieści, także fajna sprawa, postawimy sobie skrzynkę i mamy drugie tyle. Jak dostawimy drugą skrzynkę, to będziemy dwa razy i tak dalej, i tak dalej. Także z tych skrzynek możemy sobie narobić kupę. Dobra, sobie schowajmy skórę. Upieczonego szczura też sobie schowamy, żeby było na czarną godzinę. Sadzonki drzew, nasiona. Później sobie zrobimy nasiona, zasadzimy i będą nam rosły różne takie te, do robienia chlebów, jak one się nazywało. Dobra, chuj, nieważne, takie coś, że można zrobić sobie chleb. Dobra, jeszcze jest noc. Wiecie co, może tak. Czy będziemy się kopać? Bo w nocy to szkoda, kurde, bo bardzo szybko możemy się nadziać na coś, w sensie możemy się, kurczę, wpierdzielić i coś nas może zatłuc. I to już będzie krótka przygoda wtedy z Minecraftem, z tą serią. Patrzcie, kurde.
Kurwa szmać. Co to jest? To nas zabije? Ej, wiecie co, ja się boję, bo nie mam pojęcia, co to jest. Oho! Oho! Mogłem nie podchodzić. Nie widzicie? Zombiak na jakimś latającym koniu. O, nie wierzę. Kurwa. Ale jaja. Ej, wydygłem się i to serio. Dlaczego? Bo gdyby to był tryb przetrwania, to bym się nie bał. Po prostu bym go zaatakował, ale że to jest tryb hardcore, to jak zginę, to już kaput, kaplica. No i dupa. Cholera. I on tutaj będzie czyhał na nas, wiecie co? Bo zasejwowanie to chyba nie będzie miało sensu, bo jak zapiszemy i zginiemy, to nam save'y zginą. No. O nie! Ale się wkopaliśmy. Dobra, mam pomysł. Zaczniemy sobie kopać drugie wyjście. Drugie wyjście alternatywne to jest, moi mili, podstawa. Znaczy podstawa. Może nie podstawa, ale bardzo przydatne, kiedy nas coś uwięzi w domku, gdzieś stanie przy wyjściu, właśnie tak jak ten troll go, czy coś takiego, to możemy sobie wyjść drugim wyjściem. Wybudujmy sobie, wykopmy sobie jakiś taki tunel. O cholera. Dobra, to jest jakiś... No, zróbmy sobie jeszcze takie o, na pochodnie. Będzie nam oświetlać drogę po drodze. No widzicie? Mamy sobie wyjście, wiecie co? Zróbmy sobie tak. Kurczę. Trzeba uważać, bo tutaj teraz na każdym kroku się może coś czaić. O! Zróbmy sobie coś takiego. Tutaj troszkę to sobie, to nam zarośnie niebawem. O, takie troszkę dłuższe. Widzicie? Teraz dużo szybciej ten. O! I proszę ja was. I tutaj sobie postawimy drzwi. Później oczywiście wszystko sobie obudujemy. Tutaj sobie wszystko obudujemy, żeby to jakoś miało ręce i nogi, wyglądało trochę. O cholera, trzeba pójść narąbać drewna. Ale na razie mamy. Na razie mamy. Przeżyjemy.
O. Postawimy oczywiście pochodnie. Tutaj sobie postawimy jedną, żeby nam się w tym miejscu akurat moby nie respiły, bo jednak to jest dokuczliwe. I sobie tak o przy wejściu postawimy sobie dwie pochodnie, tak żeby nam oznaczało ten teren. Jasny gwint, jakieś jelenie. Dobra, dobra, to wiecie co? Teraz pójdziemy sobie narąbać, no narąbać, co ja gadam. Krówki, tu tam coś padło chyba. Jezu, co to? Dobra, nie zbliżam się, jest zombiak. Zombiaka dosyć łatwo zabić, bo można go na dystans i się pali w dzień. Jelenia nie będziemy bić, bo znowu nas zabije, zacznie bić jak ta koza. O, i mamy wejście bardzo ładne do jaskini jakiejś. To później będziemy o, jest świnia. Będziemy mogli skorzystać z tego. A są krowy. Może gdzieś owce znajdziemy. To będziemy mogli sobie wbudować w końcu to łóżko, żeby przesypiać te nieszczęsne noce. Trzeba uważać, moi mili. Ciśmyś. Wiem, że tutaj można jeździć na jakichś koniach i tak dalej, także znajdziemy sobie kiedyś jakiegoś... Kurwa, struś. Ciekawe, czy na strusiu da się jeździć. O, są owce. Są owce. Tu jest kura, tu jest kotek. Kurwa, szczur jeszcze. Widzicie? I wszędzie tutaj coś, kurde... O kurde, lew. Właśnie. Pamiętam, że lwy też atakowały i to tak... Dobra. Mamy wełnę, mamy ten. Mamy wyro. Spadamy na razie. Kurde, lew. Co nas jeszcze zauważył? No to ciężko będzie, słabo. Kurde, strusie. <laughs> O, nie wierzę. Dobra. Schowajmy się, skitrajmy i zbudujmy sobie łóżko. Aha, już zbudowaliśmy sobie łóżko. A wyjdźmy tylnym wyjściem. I troszkę drewna sobie narąbiemy. Bo cholera, nie mamy z czego zbudować łóżka już. Ja cię kręcę. No, ale teraz powiem wam, bardzo ciekawie się gra, bo dużo czyha niebezpieczeństw na każdym kroku, ale jest dużo też takich, wiadomo. Ciekawe, czy na strusiach się da jeździć. No na razie tego sprawdzał nie będę, bo nie chcę zginąć od razu w pierwszym etapie tej gry. Dobra, zbudujmy sobie łóżko. Najpierw zróbmy sobie desek trochę.
Dobra, już nam starczy. Łóżko to było raz, dwa, trzy. O cholera, nie wypadło. Aj, widzicie, no i nie zauważyłem, albo nie wziąłem tej wełny, albo nie wypadła w ogóle wełna. Dobra, nieważne. Na razie. Dobra, moi mili, to na tym sobie skończymy w tym momencie przygodę. Serię będę prowadził do momentu, aż zginę, także nie mam pojęcia, ile odcinków będzie. Może zaczniemy później drugą, zobaczymy. Polecajcie mi mody, na jakich modach warto sobie pograć, jakie mody nam dodadzą, jakichś fajnych rozkminów, jakichś fajnych rzeczy, nie wiem, może ekwipunek, może kiedyś pamiętam był taki mod, co dodawał tarczę, że można było się tak fajnie bronić i tam taka kondycja nam spadała. To by też by się przydało, bo w tych Mo' Creatures to będzie ciężko przetrwać, prawda? To by się przydało. Polecajcie mi mody, które właśnie się przydadzą, które są fajne i które nam umilą rozgrywkę. Także teraz sobie skończymy i zapraszam na następny odcinek i ogólnie na inne filmy na moim kanale. Także dzięki i do zobaczenia następnym razem.